Siedzę na schodach ratusza i nie wiem, czy żyję. Oddycham dymem, patrzę w niebo, a serce bije. I nie przestaje, aż do nieprzytomności. Nie ma litości, w bezkresnej wolności. Wtem w mig opuszczam wzrok, za mną cały mrok. Oto dama pik, jej czarny lok. Ad hoc mija kolejny rok, za te usta podpaliłbym świat. Gdybym tak potrafił patrzeć, pewnie miałbym już miliony. Patrzę prosto w duszę mojej przyszłej żony. Gdybym tak potrafił patrzeć, pewnie miałbym już miliony, miałbym Fryderyka, Grammy, Nobla i dyplomy. Gdybym tak potrafił przed lustrem po zerwanej nocy, nigdy w życiu już nie wzywałbym pomocy. Stabilność finansowa i ciągłe dostawy weny. Błękit w błękicie, oto gdzie giną wszelkie problemy. Chwila niepewności, czas nadrobić zaległości. Ledwie parę kroków stąd, fontanna młodości. Zbyt łatwy tu o błąd, wychodzę nad ląd, za te usta podpaliłbym świat. Gdybym tak potrafił patrzeć, pewnie miałbym już miliony. Patrzę prosto w duszę mojej przyszłej żony. Gdybym tak potrafił patrzeć, pewnie miałbym już miliony, miałbym Fryderyka, Grammy, Nobla i dyplomy.